Cześć, witam was w kolejnym filmiku z Call of Duty Black Ops dwa. Dzisiaj kolejny odcinek Swarmu z każdą bronią. Niektórzy mogą się zastanawiać, czemu Swarm z każdą bronią i w ogóle po co to, jak i tak w zwykłych gameplayach też bije Swarm. Otóż ta playlista jest i wyłącznie utworzona po to, żeby e, każdy, kto chce, będzie chciał obejrzeć Swarm sobie z inną bronią, to będzie mógł na nią wejść i obejrzeć sobie Swarm z inną bronią. E, czyli jak chcesz na przykład Swarm ze strzelbą, którego jeszcze nie wrzuciłem, ale mam, tą osiemset siedemdziesiąt M C S, no to wchodzisz na właśnie playlistę Swarm i na pewno tam ona będzie, co nie znaczy, że nie będzie jej w zwykłych gameplayach. To nie jest połączone ze sobą w żaden sposób i e, nie wyklucza się. Bo wiadomo, będę używał na pewno broni w przyszłości, kiedy ponabijam wszystkie złote, e, będę używał e, broni M P siedem, będę używał na pewno M S M C e, i w playliście zobaczycie M S M C e, Swarmu z każdą bronią, jednak w przyszłości też będą filmy zwykłe i też ze Swarmem zapewne. E, no więc tak, więc y, to tyle, jeśli chodzi o wytłumaczenie, na czym będzie polegało, e, na czym będzie polegała ta playlista, żeby to nie było tak, że to jest bez sensu czy coś ten deseń. E, tutaj się wkurzyłem, chyba, nie pamiętam nawet. E, i prosił mnie mój widz o pozdrowienia, więc proszę. E, kop dwanaście, pozdrowienia dla ciebie. Okej. Eee, gram sobie w Black Ops dwa teraz typowo po to, żeby nabić wyzwania. To znaczy, tak jak kiedyś się grało, naprawdę zajebiście było kiedyś w M W jeden, czyli Call of Duty cztery, e, żeby nabić sobie e, złote bronie, co było znaczy złotą broń, co było bardzo trudne, bo złoto się odblokowało, przypomnę dla tych, którzy nie grali lub nie wiedzą, e, że takie coś w ogóle było. Jak się nabiło w każdej broni sto pięćdziesiąt headów, to się dostawało jedną broń z danej kategorii też na złoto. Czyli to w szturmówkach był kałach, w pistoletach maszynowych było mini Uzi, e, w bodajże strzelbach była ta taka, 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 nie pamiętam jak się nazywa, e, i w snajperkach był Dragunow. A w L K M-ach było działo przeciwlotnicze, czyli M sześćdziesiąt, to co, to co Moaba nabiłem właśnie też w M W trzysta. Też było właśnie na złoto. No właśnie, i grałem wtedy, pamiętam, nie, nie to, że celowałem heady, że koniecznie heada musiałem strzelić, tylko po prostu tak sobie. Eee, I patrzyłem za chwilę, jakie mam, ile mam headów, ile już, ile mi brakuje, ile jeszcze. Eee, wchodziłem na Killhouse, czyli na tą małą mapę, jak ktoś pamięta. No i tam to się często akurat heady trafiały, bo ludzie tam kampili, można było nawet skanować po ścianach i, i tak się dało ich spokojnie e, w głowę trafić.
E, więc stwierdziłem, że Black Ops dwa e, też tak będę robił, dlatego że Black Ops dwa naprawdę to się dość przyjemnie robi. E, no, z wyjątkiem jednym, to o którym za chwilę powiem. E, tutaj widzicie, co się stało, chciałem trafić to gówno ogłuszające, ale mnie zabili przez to. E, właśnie e, już mówię, jak to wygląda w Black Ops. Otóż tu jest mnóstwo wyzwań, naprawdę mnóstwo, wy-, mnóstwo wyzwań, jeśli chodzi o kamuflaże. E, co mnie, mnie, <laughs> mnie się podoba oczywiście bardzo, bo lubię się w to bawić. E, I te kamuflaże są fajne, są diamentowe, no jest dużo, po prostu dużo możliwości. No i wiadomo, żeby wbić e, złote kamo do pistoletu maszynowego, to trzeba nabić sto pięćdziesiąt headów, e, i do tego jeszcze inne wyzwania typu sto pięćdziesiąt zabójstw bez perków, sto pięćdziesiąt zabójstw bez dodatków do broni, to jest właśnie ten minus tych, tych wyzwań, e, bo to jest no, wkurzające jak nie wiem, kiedy, kiedy przeciwnik ma nad tobą zawsze przewagę. E, Poza tym jeszcze trzydzieści medali zemsta, trzydzieści do dziesięć medali, e, krwawy ciąg, czy jakoś, jakoś tak to się nazywało. E, i jeszcze trzydzieści medali tam, e, za coś, jeszcze jakieś tam wyzwanie. No i wtedy dostajemy złote kamo. No więc właśnie, e, ten gameplay oczywiście nie jest bez perków i bez dodatków. E, jest on oczywiście z perkami i z dodatkami. E, także tutaj nie, nie zobaczycie, to nie jest nic specjalnego, w sensie to, że, to, że bym grał, znaczy to jest, jakbym wbił ten wynik bez perków i ten, to Jezu, to by było piękne. No a niestety. <laughs> E, ale naprawdę to mi się podoba i aktualnie w Black Opsie grałem dla wyzwań, nabiłem sobie już złoty nóż, złotą tarczę, złotą strzelbę i złote M P siedem. Teraz właśnie bijam Vectora. Ten gameplay jest dość stary, dawno go biłem. E, także, także teraz już jestem dużo bliżej te, do dojścia tego Vectora. I muszę przyznać, że jest bardzo łatwe wszystko z wyjątkiem tych stu pięćdziesięciu zabójstw. Tutaj to dowalili, mogliby to usunąć, byłoby szybciej, łatwiej, przyjemniej. No ale trzeba się mo-, pomęczyć, a broni jest mnóstwo. I ktoś mówił, że, e, że nie starczy mu ta gra na, e, długi czas. To nie wiem, dlaczego mu nie starczy, bo przecież, e, jest tyle wyzwań i tyle opcji, które, tyle wyzwań, no tyle wyzwań do wykonania, że to spokojnie starczy przynajmniej do marca. No chyba że będzie się no life iść, mm, dzień w dzień po dziesięć godzin, co nie jest możliwe w większości wypadków, no to w takim wypadku faktycznie można to wbić wcześniej. E, jednak, y, no to, to, to będzie bardzo, bardzo, e, czasochłonne bicie takich, takich kamuflaży, bo to jest dużo broni, dużo wyzwań, no i te, te mówię, te trudne wyzwania są najgorsze w tym, w tym wypadku. E, okej, powiedzmy trochę o gameplayu. E, używałem oczywiście V SAT, Lodestar i Rój. Rój oczywiście został wbity, nic dziwnego, playlista jest. E, ja chciałem powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy. Otóż wiadomo, ferie zimowe nie każdy może wyjechać sobie w góry, e, ze względów głównie finansowych. Ja to rozumiem, e, bo sam nie wyjeżdżam.
E, w ogóle nigdy nie wyjechałem, bo nigdy nie mogłem, tak, nie z mojej winy. E, no i dlatego pomyślałem, że osobom, które by chciały, e, nie chciałyby się nudzić w czas ferii zimowych, znaczy wiadomo, no najlepiej nie siedzieć w ogóle w domu, no ale czasami trzeba, tak. E, to postanowiłem, że przygotuję let's play na ferie zimowe e, z jednej gry. E, już wymyśliłem, jaka to będzie gra. Nie powiem wam, <laughs> niespodzianka. E, no i teraz pytanie jest, czy wy, wy byście chcieli, żeby takie coś było? Bo jeżeli tak, to oczywiście to będzie na zasadzie, to oczywiście będę wrzucał, ale to będzie na zasadzie tygodnia siedem dni. E, no tak, tydzień ma siedem dni, chociaż no, mówię tak, bo jest szkolny tydzień i to nie jakby plus weekend, nie? No. E, to będzie tak wyglądać mniej więcej właśnie, że e, będę wrzucał przez siedem dni tyle odcinków, żeby skończyć całą grę. E, dlatego wybieram dość krótką grę, żeby po prostu, po prostu ją szybko skończyć, żeby nie było jakichś problemów. No nie wezmę Skyrim, no niestety. Skyrim to przynajmniej ze dwa tygodnie musiałbym, no po sześć godzin. To jest niemożliwe, e, jak dla mnie. I niepotrzebne zupełnie, bo to nie na tym ten kanał polega, ale myślę, że singla, y, seria single przyda się na kanale i myślę, że niektórym osobom na pewno to się spodoba, że, że po prostu e, jakaś odmiana od Call of Duty i oczywiście Call of Duty też będzie, tak? E, tak jak mówię, ja o feriach jeszcze nie myślę tak na poważnie, e, bo jestem po prostu w szkole jeszcze myślami, e, no muszę pozdawać wszystko, co mogę tylko, jak najlepiej. E, no i dopiero będę wyluzowany, dopiero będą święta, dopiero mam nadzieję coś dostanę, dopiero może będę wrzucał jeszcze z tego filmy, e, z Far Cry'a trzy Cooperation, możliwe, nie mówię, że tak, a na pewno takie coś zrobię, więc piszcie w komentarzach, e, let's play, e, na ferie, tak, nie, jak tam chcecie. E, czy chcecie, czy też nie chcecie. Tutaj się zgliczowałem, w ogóle nie wiem, co ja tu z-, zrobiłem, wiedziałem, że on mnie zabije tym nożem, jednak e, jakoś nie mogłem wyjść i tak trochę zdupiłem, bo bym następnego Wisata miał, a potem już by się znowu zaczęło dziać. No ogólnie, ogólnie to byłby znów gameplay prawdopodobnie sto plus, jednak zawsze mi brakuje coś do tego sto plus, ale na pewno kiedyś go wbiję. Eee, zobaczę tylko, ile zostało do końca. Te, zostało do końca jakieś cztery minuty. Ja się z wami żegnam w takim wypadku, wykończyłem wszystkie tematy. Eee, piszcie w komentarzach, czy byście chcieli ten let's play, bo ja już wtedy przygotuję intro i tak dalej, i tak dalej. E, okładki też trzeba przygotować. E, nie podpowiem wam, jaka to gra, dlatego że każdy zgadnie, bo po jednej podpowiedzi, więc e, chociaż, chociaż nie jest to, nawet jakbym powiedział, to byście nie zgadli aż tak na pewno, bo jest ona dość mało znana, a szkoda, bo poprzedniczka jej, powiem taką podpowiedź, była e, dużo słabsza, a dużo bardziej e, sławna, że tak powiem, a następna część była dużo mniej sławna, e, ze względu na to, że e, nie wiem, a no ze względu na to, że nie było filmu, więc to jest podpowiedź, jak zgadniecie, to plus dla was, jak nie, to nie. Ja nie powiem, bo to będzie niespodzianka, może się niektórym nie spodoba-, nie spodobać, ale mówię wam, gra jest naprawdę ciekawa, e, i po prostu przyjemniej mi się gra z postacią, ja-, jako postać w tej grze, to tak powiem. E, okej, to by było na tyle, zostawiam wam jakąś muzyczkę i siemano.